Niektórzy się zastanawiają, w jaki sposób można na przykład zablokować, jak mając wyciągnięty kluczyk ze stacyjki, pozostawić motocykl z włączonymi światłami postojowymi. Wkładając kluczyk i przekręcając, w zasadzie mamy pozycję wyjściową do odpalenia motocykla. Ale przekręcając kierownicę do końca, do ogranicznika w lewo, wciskając kluczyk i przekręcając go również w lewo, mamy blokadę kierownicy i możemy wyciągnąć sobie kluczyk. Ale co zrobić, żeby motocykl był zabezpieczony, to znaczy, żeby blokada kierownicy była aktywna, ale po zmroku, w nieoświetlonym miejscu można było ten pojazd bezpiecznie pozostawić. Oczywiście nie na dłuższą chwilę, tylko na krótszą chwilę, z uwagi na szybkie rozładowanie się małego pojemnościowo akumulatora, jaki jest w motocyklach. Więc co? Wkładamy nasz kluczyk do stacyjki, wciskamy go, przekręcamy w prawo, wyciągamy, mamy blokadę, ale również, jak widać, mamy przednie światła postojowe, lewe i prawe, jak również tylna lampa i oświetlenie tablicy rejestracyjnej. Podświetlenie zegarów nam oczywiście nie jest, zegary nie są podświetlane. Żeby to wyłączyć ponownie, wkładamy kluczyk, przekręcamy. W tej chwili mamy do pozycji zapłonu. Teraz mamy odcięte wszystko. Pokazałem to na przykładzie swojego motocykla Kawasaki ZX-14, czyli amerykański odpowiednik europejskiego ZZR 1400, wersja z roku 2010. Ale ten patent ze stacyjką jest, powiedziałbym, że w 90% motocykli oferowanym na naszym rynku, jak i na rynku ogólnie światowym. Nie chcę się, te 10% zostawiam sobie dla amerykańskiego HD. Z tymi motocyklami nie miałem nic wspólnego, także pozostawiam te 10% prawdopodobieństwa, że jest trochę inaczej. To wszystko, pozdrawiam.